Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu. Jest szósta pięćdziesiąt dziewięć, a my jedziemy po towar do naszych producentów.
Już dojeżdżamy.
W sumie to już dojeżdżamy. E, chciałam się tylko z wami przywitać. Tosia oczywiście śpi w domku, dziadziusie e, czuwają, więc tak jak standardowo zawsze, jak co miesiąc przyjeżdżamy do Łodzi, to jedziemy osobiście do nich, żeby sobie towar zobaczyć na żywo, porozmawiać z nimi, utrzymać taką fajną biznesową relację. Tym razem też jeszcze idę do dziecięcych e, producentów, bo przepraszam, słuchajcie, ale tutaj są mega wyboje. Będzie trzęsło wami.
Welcome to Łódź! O kurwa, no właśnie.
No, jedziesz takimi skrótami, Wojtek, osiedlowymi domkami, że tutaj dosłownie pies szczeka, a ty mi mówisz, że welcome to Łódź? Przejedź się Piotrkowską albo Włókniarzy, albo Jana Pawła i powiedz welcome to Łódź, cwaniaku.
No, powiemy to dzisiaj wieczorem. Właśnie budzik. Budzik, kochani, budzik. O tej porze się Janikowie weź.
Łodziacy, jak to słuchacie, to proszę teraz przestać obserwować dosłownie Wojtka na Instagramie.
A, gorzej jak łodziacy powiedzą, no tak, takie są dziury.
No gorzej jak jutro zobaczysz, że nie masz pięciu tysięcy na Instagramie, bo cię o to obserwowało.
Bua!
E, więc e, wróćmy do tego, co mówiłam. Zaraz dojedziemy do normalnej ulicy, proszę, to będę mówiła i zobaczymy, czy też tak będzie e, trząsło. Trzęsło. Wiecie co, naprawdę, o tej Łodzi to już naprawdę, to są, ja, ja nie wiem, tak nie żartuj z tego miasta. Ono się naprawdę pięknie rozwija i pięknie wygląda. A po drugie Łódź to trzeba zwiedzić z kimś, kto jest z Łodzi, żeby wiedzieć gdzie i co zwiedzić.
Dlatego poszukuję takiej osoby. Jakby ktoś był chętny mnie oprowadzić po Łodzi, to jestem bardzo...
Nie, bo jak ty się tak, ja nie zamierzam cię oprowadzić po Łodzi, jeżeli ty się tak wypowiadasz. I nikt tutaj też nie.
Od siedmiu lat mnie... <laughs> Nie, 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 nie. I nikt tutaj nie. Nawet jakby się ktoś znalazł, to uważajcie, bo Aga już powiedziała nie.
Nie, za co, dopóki nie będziesz e, chwalił i mówił, że wie, twoja mama Antosiu jest z Łodzi. Wiesz, jest takie piękne miasto w środku centrum Polski. I ona jest z Łodzi.
Przestań, bo się popłakałem ze śmiechu.
A i nie będziesz e, mówił tu ironicznie o tym mieście?
Ja mogę tutaj, co nie? Jak zawsze, tak?
Możesz. Aj Boże, o no patrzcie, jakoś nie trzęsie. O Jezu, Wojtek, co się wydarzyło? Czy my się żeśmy przynieśli do Krakowa?
Nie, tu już po szóstej rozwinęli ten asfalt.
A tutaj tak, patrz, no co się wydarzyło?
E, jedziemy. Jedziemy dzisiaj po świąteczne rzeczy, więc kolejne live'y już ostatnie na naszym kanale Styl od pierwszego wejrzenia, znaczy już ostatnie w tym roku, e, bo ostatni live będzie siedemnastego grudnia sprzedażowy i e, tak, będą świąteczne i dziecięce, i kobiece, więc zapraszamy Was serdecznie na nie. A teraz kończę, bo dojeżdżamy, e, ale pogoda jest średnia, jest cztery stopnie, jest szaro, ponuro i kropi deszcz, więc...
Siąpi deszcz.
A my u siebie za oknem mamy jeszcze śnieg.
No, ta Łódź to taka.
Do później. Wracamy. Kupiliśmy bardzo fajny towar, bardzo ładny. Ja najbardziej jestem zadowolona z dziecięcego. Więc tutaj Was serdecznie zapraszam na live'a, który będzie... Którego to miało być?
Za tydzień w czwartek.
Za tydzień w czwartek. Tutaj Wam napiszę, bo muszę sprawdzić w kalendarzu dokładnie. Będzie o jedenastej. Eee, to jedenasty jest czy dwunasty? Chyba jedenasty.
Jed- jedenasta.
jedenastego. jedenastego o jedenastej, tak. Eee, jedenaście, jedenaście. Bardzo fajne, świąteczne i takie na co dzień, śliczne rzeczy. Mamy nowego producenta, jeżeli chodzi o sukieneczki dla dzieci. Bo nasz obecny polski już nie szyje, który był. Ale mamy nowego, znaleźliśmy bardzo fajne też małżeństwo, też w Polsce szyją.
Bo jednak dla dzieci to tylko lepsza bawełna, a to trzeba przyznać, że Polacy o to dbają. I tyle.
No, to prawda, bardzo ładnie to powiedziałeś.
W którą stronę, Aga?
Że, no w lewo.
Na pewno? Na uczelnię?
No Wojtek, przecież jedziesz do Łodzi, a tam jest...
Dobrze. Okej.
Dalej. Jedna rzecz. A my, uważaj, on szybko jedzie.
Nie szybko.
A my co, jakby śniadania?
No, mi zostaje żabka.
Kupili, kupiłam sobie dzisiaj na wyjście nową sukieneczkę i sweterek. W sumie to mi mąż kupił. Tak? Czy nie?
No niestety.
Co niestety?
Niestety ja.
Nie cieszysz się, że będę ładnie wyglądać?
No ładnie, cieszę się, cieszę się.
Ładne, ładne. Dobrze. Eee, zawożę Wojtka na uczelnię. Czy my coś po drodze musimy załatwić jeszcze? Chyba nie. Zaraz muszę logistykę ogarnąć działania Łodzi, bo totalnie jakby w ogóle nic nie, nie ogarnęłam. Nic z nikim się nie umawiałam, nikomu nic nie mówiłam. Skupiłam się totalnie na tym wyjściu dzisiejszym z Wojtka znajomymi.
I na tym się skupiłam. Muszę zadzwonić do kuzynki, do babci, zobaczyć jak to w ogóle... O którym my w ogóle wracamy w niedzielę? Też tego nie obgadaliśmy. Nawet ja o którym my wracamy.
O piętnastej kończymy, no to wracamy.
Kończysz, tak? O piętnastej?
Tak. Ciemni się szybko.
To wrócisz może do domu, zjemy obiad i pojedziemy. Nie będę po ciebie jechała pod uczelnię tak wcześnie, Wojtek, bo tutaj bym musiała o trzynastej zjeść obiad z Tosią. To jest beznadziejna niedziela.
No dobrze.
Czyli wrócisz na uczelnię, z uczelni zjemy obiadek i pojedziemy sobie w trasę. I tak się ciemno o szesnastej robi, więc nie ma znaczenia, czy wyjedziemy o piętnastej trzydzieści, czy o siedemnastej, nie?
Mhm.
Taki plan.
Muszę odszukać, gdzie jest...
Nie.
O! To nie, tak? To schowamy.
Bo tu jest Panduś, a tu jest Dawid.
No, to teraz... A, teraz Antosia.
Tak, to muszę poukładać.
No, Antosia odkrywa.
O!
O, no taki.
I teraz z zamykami.
A to trzeba zamknąć, tak? I ty teraz szukasz następnego.
No. No.
Chodzę do domu, mówię dzień dobry, dzień dobry, halo, halo, cześć, wróciła mama. Mama się bawi z dziadkiem.
Jurek potrzebuje ekspres.
Okej, sobie myślę, no dobra, to miłej zabawy. Zawsze mama, o! Tak chyba była stęskniona za nimi, że w ogóle mnie nie widzi. Dobra. To zrobię sobie chyba śniadanie po prostu i zjem sobie w ciszy i w spokoju, wiecie? Bo nic ode mnie moje dziecko nie chce. Okej, rozumiem. Kawka. Idę się napić z rodzicami. Moja córka namówiła babcię na naleśniki, więc ciasto już jest zrobione. Nie wiem, czy wy też tak robicie, ale my robimy tak z mamą, że ciasto naleśniki robimy. Musi być troszkę wody gazowanej i odstawiamy na minimum pół... <clears throat> Przepraszam, odstawiamy na, mini, na minimum pół godziny, żeby się tam wytworzyły, nie wiem w sumie co, jak to nazwać. Ale jest wtedy lepsze ciasto, pulchniejsze i chrupiące.
Podoba, popatrz przez szybkę.
Patrzcie, jakie Mikołaj zrobiła moja mama. <laughs> Nie przestanie mnie zadziwiać.
Ten? Tego zabierasz?
Tego bierzemy.
To, to co jest tutaj, co jest z botu, o tu.
Dobrze. Jedziesz z nami, Mikołaju. Ciekawe, gdzie my cię um, zmieścimy? Chyba ze mną z przodu.
No właśnie, bo mamy taki mały dom.
Mały dom, on będzie przed domem, to się stał.
On będzie przed domem stał.
No, ale w, w, w samochodzie to rzeczywiście w, w tego, na pierwszym przodu, na pierwszym siedzeniu.
No, z przodu ze mną chyba. No. Tutaj taki Mikołajek też moja mama robiła.
Trochę, trochę principala, trochę.
Tutaj zrobiła dwa takie śliczne Mikołajki dla Tosi do pokoju. I tutaj I ten dla nas do salonu. U mojej mamy też jest czerwona choinka. Chyba odgapiła ode mnie, albo ja od niej. W sumie to nie wiem, która była pierwsza. Takie strojki piękne robi moja mama, słuchajcie, naprawdę. Tak mi się podobają. Takie bombki zrobiła. I dała mi dwie, więc jadą ze mną do Krakowa i będą wisiały u nas nad stołem.
Antosia podarzę, dobrze? A nie.
Dobrze, Antosia pokaże, dobrze. Swój nowy stoliczek, tak?
Tak.
Malujemy pięknie.
A ja maluję pięknie za linię?
No pięknie, starasz się tak delikatnie. Tymi grubymi kredkami trochę trudno jest tak nie wyjeżdżać za linię, ale się starasz.
Jaki? Ale jakimi kredkami lubimy?
No ty masz grubą kredkę teraz, widzisz?
A.
To jest, patrz. Wytłumaczę ci, patrz. To jest gruba kredka, bo widzisz, jest jej tutaj sporo. A tutaj jest cieniutka, widzisz, bo jest taka jak igiełka.
A.
I to jest cienka.
Ja zaraz będę ją używać.
Mhm. Tym jest o wiele łatwiej malować, bo zobacz. Widzisz, tym nie wyjdziesz za linię po prostu.
A tym?
Co dzisiaj z dziadziusiem robiłaś tu fajnego?
Im bawiłam się. Bawiłam się w, w tle.
Mhm. A, grałaś?
Lałaś, no.
Grałaś w tą fajną grę Gabi?
No.
W Chińczyka?
No.
Mm. A ta malowanka ma jakieś te?
Co?
Naklejki?
Nie wiem, posłuchaj.
Nie. A tu? Ale piękna, ja nie wiedziałam. Śliczne. To można potem ponaklejać.
Okej.
Kocham cię.
Tak.
Moja rybciu. Że nie? Ja myślę, że tak.
Musi pojedynczo. Tosia najpierw dostanie, potem mama, dziadek, babcia i tata.
A, wymieniłaś teraz, kto najbardziej był grzeczny, tak? Taką kolejność zrobiłaś?
No. No.
No, wiedziałam. No tak, ale musi być pięć skarpet. Myślisz, że babcia ma dużych pięć skarpet, żeby zmieścił się prezenty od Mikołaja?
Ja chcę duży.
Ja nie wiem, czy dostaniesz dużo, Tosiu. To wszystko zależy od Mikołaja. No i od tego, co napisałaś w liście. To jest ważne.
Ale ja napisałam, że chcesz... Um,
Wózek składany. No to wózek składany, jak złożysz, to jest małe.
No.
No właśnie.
No to przyniesie mi ma.
Ale Tosiu, wiesz o tym, że yy, może być tak, że Mikołaj ci wózka nie przyniesie, prawda?
No.
Może ci przynieść inną zabawkę, wiesz o tym, kochanie?
No, ale ja tak myślę o układaniu.
Wiem, kochanie, ale czasem jest tak, czasem jest tak po prostu, że Mikołaj nie zawsze może spełnić prezent i takie życzenie, jak sobie dziecko wymarzy, ale trzeba mocno uwierzyć, tak? Tak, Tosiu?
No.
Czy ty to rozumiesz?
Tak.
Super, najważniejsze, że to rozumiesz, kochanie. Babcia, co tutaj robisz?
No robię e,
Farsz.
farsz, tak.
Bo robimy e, krokiety z farszem ruskim.
Krokiety. Ruski.
Tutaj.
Tylko że inaczej będzie, bo zamiast sera białego jest ser biały wędzony.
Tak, mama zobaczyła w przepisie ostatnio w telewizji, że kucharz mówił, że do ziemniaków ugotowanych zamiast zwykłego twarogu dodaje twaróg wędzony. Na pewno dam znać, czy dobre.
Dzięki.
Wysypały się?
Tutaj prosto.
To nic, Tosia, daj, damy radę, bo to są, to są malunki plastyczne piękności mojej córki z przedszkola dla babci, tak?
Ojej.
Dobrze. A co to są za ścinki, Tosiu?
No a tutaj te czyści czy coś tylko są do wyniesienia.
Co one symbolizują, Tosiu?
To jest...
Na razie się wstrzymać.
Mama, babcia może to takie utworze.
Co?
Babcia.
A babcia może to układać.
Najpewniej tutaj
Fantastyczna układanka. Ja myślę, że to by trwało z jakieś pół roku, gdyby miała to układać. Tosiu, fantastyczna.
Nie, ja tamte włożyłam do tego.
Babcia uwielbia puzzle.
A, no.
Ona bardzo się ucieszy, że to jest
Mówię tutaj teraz.
Nie, to no.
układanka. Rozumiem. Tosia, ale jeszcze tu. Myślę, że daj babci takiego, że sama wycinałaś i tego pokolorowanego Mikołajka. Daj to wszystko babci, powiedz, że to dla babci.
Torba, torba, wielki.
I dla dziadziusia, dobra?
I tu są jakieś śmieci rzeczy.
Dobra.
Jakie piękne Mikołaje.
Te, no widzisz. No tak, żeście ostatnio nie zabrali tego.
I to twoje ścinki.
No.
Takie puzzle, takie puzzle.
Jakie piękne, ale jaki piękny Mikołaj.
Jeszcze takie puzzle tu są.
Do składania.
Tak.
No babcia poskłada, dobrze, kochanie.
No, to bab babciu jakiś tylko pół roku będziesz to składała, ale myślę, że...
Aha, pół roku.
Czyli, ale do pomarańczowego.
Dobrze, to najwyżej zajmie troszeczkę pół roczku, to co to leci.
Ale będziesz, będziesz do pomarańczowego, do żółtego.
Pół roku do roku.
Aha, dobrze.
Myślę sobie posegregować sobie, wiesz, kolory, bo tam są różne, babciu.
No piękne, no ja się tak cieszę, daj buziaczki.
No.
Babci kochana, ty moja, no moja gwiazdeczko kochana ty.
I zobacz, jaki stoliczek.
A, no i przyniosłam ten stoliczek, żebyś zobaczyła.
O, i stolić. Oj, dobrze, już lecę, przyjdę tutaj do was, tylko że wy, naleśniki tylko wystawię, dobrze?
Chodź tutaj, pokaż babci, daj.
Bo mi się spalą.
Muszę rozłożyć, a i to świat się rozłoży.
No tak się otwiera. Poczekaj, bo ja najpierw pokażę tutaj widzom. Zobaczcie, taki fajny blacik sztywny. Tutaj też taki jest, gdyby wpadł, nie wiem, ołóweczek na malowanie podczas jazdy, to też nie wyleci za. Tutaj, weź to się paluszka, weź to się paluszka. Tu się otwiera. I tutaj możemy schować sobie również kredki. Możemy schować malowanki, temperówkę. Na Allegro, słuchajcie, zamówiłam. Po prostu wpisałam stoliczek samochodowy i wyszły mi różne opcje. Zobaczcie, tutaj są jeszcze nóżki i te nóżki zahaczam o jej podłokietnik. Jeden, drugi i to jest pięknie, się trzyma stabilnie i tak wygląda. Bardzo fajna sprawa, prawda, Tosiu?
Tak.
Fajne, powiem ci.
Ale super to jest, no.
Tylko to muszę odłożyć.
Patrz, tu ma nóżki.
O.
No.
No i
To tak jak do łóżka, wiesz, jak leżysz chora, tak, to taką tacę też można mieć, wiesz.
Taka taca.
O i tu jest się jeszcze otwiera. No wiecie co, jakie to fajne.
I wiesz, to jest, opiera się o mój fotel przedni, więc to jej tutaj nic nie wylatuje.
A widzisz.
Tu może mieć, wiesz, swoje malowanki, kredki.
Super.
To się zahacza o jej podłokietniki, te boki.
No.
No i to jest lepsze, bo są jeszcze takie to, y, stoliczki, patrzyłam w internecie, to są y, takie niesztywne, one są z takiej dykty pokryte takim, taką ceratą, wiesz, że jakby rozlała, to nie wsiąknie i są pasy do tego, ale to jest o wiele lepsze.
Aha. Mhm. No pewnie.
To jest stabilniejszy stoliczek.
Widziałeś, jaki ładny stoliczek ma?
No widziałem, bardzo ładny.
Zobacz, nawet się otwiera tutaj.
To się bo nie zamkniesz łokietnika.
No tak, no bo to się otwiera. Tutaj, że może sobie schować, a tutaj na, na tym sobie maluje.
No super.
I jedzie sam sobie w samochodzie.
No teraz to byłaś zadowolona, jak jechałaś, co?
No, dziesięć minut się pobawiła i zasnęła.
No bo była śpiąca, no do tego, ale jak dziś będzie jechała,
Jak będziemy wracać, to na pewno będzie korzystać.
Moja żabunia.
będzie rys...
Wszystko było wiadomo. Proszę bardzo, wszystkie twoje rysunki. Proszę, pokażemy. Proszę, o, rączka odciśnięta, laurka to jest yy, od ciebie.
Dwudziesty trzeci.
Tutaj też jest napisane, tylko że taką kredeczką, że prawie niewidzącą, ale to wszystko jest tutaj narysowane. To twoje pierwsze rysunki były takie, że tak tutaj o tak ładnie robiłaś. Popatrz sobie. Tutaj jest coś przyklejone. Lody. Tak. Taka karteczka. Wszystkie twoje kwiatki, proszę bardzo. I tutaj też jest to.
I teraz Mikołaj tu dołączy.
Proszę, i teraz tamte.
Uważaj, to się nie spadnie.
Oprócz tej puzli, bo puzzle będzie babcia składała, tak? Z dziodziusiem.
Tak.
Ty będziesz żółte składało, a
Dobrze.
No ty żółta, ja pomarańczowe.
Ja z babcią poskładam puzelki.
Potem będziemy składać.
Tu trzeba napisać może Mikołaj dwa tysiące dwadzieścia pięć, Tosiu, co? Przynieś mamie mazaczka. Mama napisze, żebyśmy pamiętali, że to jest z tego roku.
No tak, o. To to chyba jest, co to jest?
Tutaj co to? Zobacz.
A to to nasze.
No dawaj.
<laughs>
ja mogę napisać.
Co ty żeś wziął, ty?
Ty napiszesz?
To ja wiem, bo ty żeś to tu musiał położyć, no człowieku.
To napisz Mikołaj dwa tysiące dwadzieścia pięć.
No ale to, no położyłem, ale ktoś na tym położył to te,
Mikołaj.
No ja położyłam, a skąd wiedziałam, że to jest to?
te
Może ci troszkę pomogę.
Nie.
Mhm, dasz radę sama.
To ja ci teraz powiem. Dwa, narysuj dwójkę. Umiesz narysować dwójkę?
Jak?
Dwójka.
Daj, ja ci napiszę, a ty poprawisz, dobra?
Okej.
Patrz. Dwa, zero, dwa, pięć.
O, no.
Napisz tutaj pod spodem to samo. Tak jak ostatnio napisałaś swoje imię. Też napisałaś pięknie. Poprawiałaś po mamie, tak? Napisz tutaj. Tak, napisz dwa, zero, dwa, pięć. Mhm, to napisz tu pod spodem, tak. Spróbuj napisać to samo pod spodem. Spróbujesz pomóc ci?
Nie.
Może ci pomogę, chcesz?
Nie.
Nie? A, po, a napiszesz Antosia? To jak ostatnio? Jak ja ci napisałam? To napisz tutaj Antosia pod spodem.
Mhm.
Mhm. Pięknie. A. Teraz N.
L.
Teraz N, Tom. Pięknie. Teraz ty.
kreseczka do dołu i ja wiem,
Tata nie mów, ona wie.
Pięknie.
że
O.
O.
S. I.
No bardzo ładnie.
Bardzo.
Proszę, jak ładnie się podpisałaś.
Brawo! No ślicznie.
Piąteczka.
Pokaż no babci, no jak pięknie, no proszę bardzo.
Puste talerze. Muszę wam powiedzieć, że y, wyśmienite z takim farszem, bo jest ostrzejszy farsz, nie jest taki mdły, więc polecam. Tatuś, możesz sięgnąć y, skarpetę mikołajową, bo musimy zawiesić na klamce.
No chwilę.
Pudełko to zielone.
Yy...
Z powrotem pudełko zielone.
Ale w zielonym pudełku była tam skarpeta, Aniu?
Tak.
Muszę, bo zaraz ja się muszę szykować i wychodzę, a musimy powiesić skarpetkę na noc, tak?
No.
Bo jutro przychodzi święty Mikołaj. Mamy
No bo ja patrzyłem za tymi,
i wieszamy.
Śliczna.
patrzyłem za tymi, wiesz.
Tosia wie, że to jest mamy, jak była mała, ta opaska renifera.
Co?
Mama nosiła, jak była taką, no może starszą dziewczynką, ale, ale była dziewczynką. Mam pomysł. Tu powiesimy. Powieś na klamce. Tosiu, masz.
Tu powieś to na klamce.
Powieś na klamce.
I wtedy Mikołaj wie, że wisi skarpeta i wkłada tu prezenty. O, proszę bardzo.
No. Ho, ho.
No to czekamy na Mikołaja. Ja, kochani, żegnam się z wami. Dzisiaj ten vlog jest krótszy niż ostatnie, które nagrywałam. Natomiast za chwilę jeszcze mają być nasi znajomi. Potem jadę do Wojtka tam do znajomych. Potem wychodzimy na kolację. Dzisiaj mamy taki wieczór we dwoje, znaczy my we dwoje z Wojtkiem, bez Tosi, z jego znajomymi z uczelni. Bardzo czekaliśmy na ten czas. To będzie taki czas, nasz czas, taka randka w końcu, gdzie możemy iść oderwać się, bo Tosia z dziadusiami zostaje i bardzo się cieszę z tego wieczoru. Dlatego ja się jeszcze idę szybko szykować. Oni już jadą, więc muszę, słuchajcie, kończyć. Myślałam, że jeszcze może dogram szykowanie się albo coś, ale nie dam rady, więc całuski, montuję vloga, wrzucam go, a widzimy się jutro. Pa, pa!